Kochani, witam Was w piątek 13. Dzisiaj z samego rana odebrałam tę paczkę z rąk kuriera. Jest to roślinna paczka niespodzianka. Zapraszam Was na nowy odcinek z cyklu Z kamerą wśród roślin. Paczka chwilkę u mnie stoi, odcięłam jedynie etykietę i teraz tutaj razem z Wami otworzę tę paczkę niespodziankę i zobaczymy, co jest w środku. Paczkę zakupiłam w aplikacji Foodsi ze sklepu Kolorowe Kwiaty. Jest to duża paczka z roślinami domowymi. Zapłaciłam za nią 79,99. Już zostały wliczone koszty przesyłki. Wartość tej paczki roślinnej to jest 200 zł. Kupiłam ją w środę, a dzisiaj piątek do mnie dotarła. No to otwieram. Przyznam Wam się, że to jest moje pierwsze zamówienie roślin przez internet. Do tej pory zakupiłam rośliny tylko i wyłącznie w sklepach, marketach, stacjonarnie. Jestem bardzo ciekawa, jak przesyłka wpływa na rośliny. No i oczywiście, co ten sklep Kolorowe Kwiaty oferuje w swych paczkach niespodziankach. Jest sporo roślin. Są w doniczkach, widzę jakieś kwitnące. To je wszystkie wyciągnę na matę i następnie będziemy każdą tę paczuszkę otwierać i zaglądać, co to są za rośliny. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. O, tutaj jakaś roślinka oderwanego listka ma. Ósmy, dziewiąty, Dziesiąty. No tutaj niestety położono roślinę na te piękne liście i widzę, że są połamane, uszkodzone. I tutaj ostatni i kolejny listek. Dobra, zabieram pudło. Jest 11 roślin i teraz po kolei będę odpakowywać te rośliny, żeby zobaczyć, cóż to za gatunki tutaj mi te kolorowe kwiaty zapakowały. Nie wiem, czy znacie aplikację Foodsi. Jest to aplikacja do niemarnowania żywności, ale też pojawiają się opcje zakupu roślin w sklepach, w kwiaciarniach, czy też kosmetyków. I to właśnie pierwszy raz skorzystałam z zamówienia rośliny przez tą aplikację z dostawą. Nie mam w okolicach swojego miejsca zamieszkania kwiaciarni, która by się wystawiała z możliwością odbioru osobistego. Pierwszą rośliną jest skrzydłokwiat, duża sadzonka, troszkę uszkodzone kwiaty i liście, ale tu w środku wygląda na zdrową, troszkę jest przemoczona, także musi postać i zobaczymy, jak się przyjmie. Kolejna roślina, sukulent.
Jest troszkę zmęczony i ma kilka uszkodzeń. Nie wiem, co to za sukulent. No tutaj minus. Kwiaty nie są dobrze opisane. Ale bardzo ładny. Kalankoi kwitnące na żółto. Wygląda na zdrowe. Kwiaty powoli przekwitają. No i kolejny minus tej paczki, ziemia wysypana, tak samo jak w skrzydło kwiacie. No z tym zabezpieczeniem przesyłki to chyba trzeba poprawić. I kaktus. Mamilaria bombacina, o ile dobrze przeczytałam. Bardzo ładny. W metalowej osłonce, takim wiaderku. Jakieś suche liście tu ma na sobie.
No ta wygląda na uszkodzoną i to znacznie. Tu liście odpadają. No nie była dobrze zabezpieczona, była zgnieciona. Nie wiem, co to jest za roślina. Capsicum salsa. Chyba jakaś papryczka. Ale jak sprawdzę, to na pewno Wam wrzucę, czy to w filmie, czy w opisie, jakie to rośliny. Ten sukulent wygląda kiepsko. Stracił już troszkę liści, nawet w tej paczce. Tu ma strasznie przesuszone, o, Echeveria, ale nie znam dokładnej odmiany. Też będę musiała sprawdzić. Nie znam się na tych sukulentach i kaktusach i nie wiem, czy da się go uratować jeszcze. No, będę próbować oczywiście. No, ale to nie wygląda ciekawie. Dobrze, kolejna roślina. Nie znam nazwy tej rośliny. Oczywiście sprawdzę i nazwę wrzucę, czy to w opisie, czy to w filmie.
No taka zmęczona życiem. Pogniecione liście, ale chyba jeszcze jest w takim stanie, w którym da się ją uratować. Wystarczy przesadzić, zadbać i powinna dojść do siebie. Kolejne żółte kalankoj, ale to jest w fatalnym stanie. Połamane całe. Co to jest? Zobaczcie. No nieładnie. Nie wiem, czy to wina przesyłki, czy w takim stanie ten sklep posiadał tę roślinę i faktycznie nikt nie chciał jej kupić, dlatego zdecydowali się zapakować się do paczki w Foodsi. Ale ona tu jest zgnita, spleśniała. Nie, to jest do wyrzucenia.
Kalankoi czerwony, troszkę zgnieciony, gdzieś tam jakiś liść oderwany, ale no jest w lepszym stanie niż ten żółty poprzednik. No, kolorowe kwiaty. Musicie popracować nad poprawieniem pakowania tych roślin, bo no fatalnie. Całe brudne. Połamana, wilgotna. Nie wiem, co to jest za sukulent. Też oczywiście sprawdzę. No, nie wygląda ciekawie. Połamał się tutaj w przesyłce. Czy taki był zapakowany? Moim zdaniem był źle zapakowany, bo tutaj jest zgnieciony. Uszkodzenia są od przesyłki, ale te niektóre przebarwienia, no to już taki ten okaz był. I ostatni.
Podłoże całe wysypane, roślina zapaskudzona, zgniecione liście. Tu ma jakieś suche badylki. No, doprowadzić do porządku i wcale by tak źle nie wyglądała. Ale roślina nie jest opisana. Podsumowując, nie zdecyduję się na ponowny zakup. Uważam, że przesyłka była źle zapakowana, źle zabezpieczona i część tych roślin mogłaby nie wyglądać tak, jak wygląda. Ja rozumiem, że sklep sprzedaje rośliny, które im zalegają na magazynie i ta cena jest niższa niż oni mają to w swoim sklepie normalnie. Dużo uszkodzeń powstałych w przesyłce. Oprócz jednego kalankoi to myślę, że resztę da się odratować. Dużo wysypanej ziemi, można było to lepiej zabezpieczyć. Ale nowe rośliny są. Także, kochani, to był mój pierwszy unboxing. Czy się jeszcze zdecyduję na zakupy przez internet? Nie wiem. Chyba wolę podejść do sklepu i wybrać roślinę, zobaczyć, jak wygląda, czy nie ma szkodników, ale czas pokaże. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Cześć!